Chciałam bardzo serdecznie Państwa zaprosić. Myślę, że o miłości nigdy dość. Myślę, że miłość jest tematem uniwersalnym.
Ach, jak on potrafił kochać i z miłości do mnie szlochać, taka chemia.
Myślę, że każdy, jeżeli jeszcze nie przeżył prawdziwej miłości, to na pewno go spotka i na pewno na niego czeka.
Choć pokraka i chudzielec miał uroku w sobie wiele, taka chemia.
A jeżeli przeżył, to myślę, że może go ten spektakl zainspirować, co zrobić, żeby ta miłość trwała i trwała, bo każda historia jest pouczająca, każda historia jest inna i myślę, że osoba przychodząca do nas, oglądająca spektakl może na chwileczkę przenieść się w jakiś zupełnie inny świat.
Delikatny i nieśmiały, komplementów mistrz niemały, taka chemia. Nie dość, że mnie nazwał śliczną, wzdychał do mnie, ach, księżniczko, taka chemia. Taka chemia, taka chemia, pod nogami drżała.
Spektakl łączy wiele elementów. Stworzyło go 5 osób tak naprawdę. Myślę, że mieliśmy wszyscy ogromną frajdę i fan w tworzeniu tego przedsięwzięcia i myślę, że powstało coś bardzo cennego.
Lubię do babci chodzić przez lasek, bo strasznie podnieca mnie, gdy zza krzaczka patrzy na mnie wilk głuptasek.
Zamysł był taki, żeby teksty były zabawne. I wyszło i zabawnie, i lirycznie, i myślę ciekawie.
Mówiłeś, czekam cię pod jaworem i będę klaskał, ile mam sił. Zamiast zaczekać, aż się ubiorę, chcę, byś cierpliwszy bardziej był.
Bardzo serdecznie chciałam Państwa zaprosić na spektakl pod tytułem Historie Miłosne.
Kochany, kochany, czemu jesteś aż tak rozklaskany, kochany? Jeszcze wkładam swe świąteczne glany, kochany, i już doboru dna.
Jest to spektakl, który opowiada o miłości, przede wszystkim o miłości. Miłość jest tutaj interpretowana na 16 różnych sposobów i Proszę się nie obawiać, miłość jest dla każdego.
Już klucz w zamku zgrzyta, już do ciebie
Każdy ma prawo do miłości, bez względu na wiek, płeć, wygląd oraz upodobania i przekonania polityczne.
Fajnie, bo jest muzyka, jest rozrywka.
Rewelacja, polecamy.
Bardzo, bardzo nam się podobało.
Bardzo nam się podobało i serdecznie polecamy.
Perfekcja, trzeba przyznać, perfekcja.
Niesamowity spektakl, poleciłbym każdemu, młodym, starym, dla wszystkich, wspaniały.
Żona mi uciekła z tego powodu, że to było o miłości.
Teatr, po prostu teatr.
Faktycznie wszystko kręci się wokół miłości, jakby na to nie patrzeć.
Cieszymy się, że tu byłyśmy. Humorystycznie o miłości, więc zawsze pięknie, więc...
Bardzo emocjonujące. Dziękuję za to, naprawdę.